Dwóch nurków amerykańskiej marynarki wojennej wisiało w całkowitej ciemności na głębokości prawie 120 metrów pod powierzchnią lodowatego Morza Ochockiego, a jedyną rzeczą utrzymującą ich przy życiu były cienkie przewody pompujące ciepłą wodę do ich skafandrów nurkowych. Mężczyźni przeszukiwali dno oceanu w poszukiwaniu kabla o średnicy zaledwie 13 centymetrów, jednak żaden z nich nie wiedział tak naprawdę, co robi, ani dlaczego to robi, ponieważ ich misja była otoczona taką tajemnicą, że powiedziano im jedynie, iż testują sprzęt do inżynierii oceanicznej. Nad nimi, na samym dnie morza, spoczywał okręt podwodny Stanów Zjednoczonych, który stał nieruchomo na specjalnych wysuwanych podporach przypominających krótkie narty, co było widokiem tak surrealistycznym, że trudno było uwierzyć, iż coś takiego w ogóle istnieje. Żaden z marynarzy znajdujących się na pokładzie nie podejrzewał, że właśnie uczestniczą w jednej z najbardziej zuchwałych operacji szpiegowskich w całej historii zimnej wojny, która miała na celu podsłuchiwanie ściśle tajnej komunikacji między radzieckimi bazami wojskowymi. Ten okręt podwodny w ciągu następnych dziesięcioleci stanie się najbardziej odznaczonym okrętem w historii marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, mimo że nigdy nie oddał ani jednego strzału w walce. Półwysep Kamczatka, położony na dalekim wschodzie Rosji, był jednym z najważniejszych strategicznych punktów Związku Radzieckiego, oddalonym o ponad 16 tysięcy kilometrów od Moskwy i stanowiącym dom dla potężnej bazy marynarki wojennej, w której stacjonowały okręty podwodne uzbrojone w pociski balistyczne z głowicami nuklearnymi.
Nieopodal znajdowała się również baza we Władywostoku, usytuowana blisko granicy z Chinami i Koreą Północną, co czyniło ten region absolutnie kluczowym dla radzieckiej floty Pacyfiku. Morze Ochockie, wielka zatoka położona na północny wschód od Japonii, stanowiło naturalne schronienie dla tych strategicznych instalacji, a Związek Radziecki traktował te wody jako swoje terytorium wewnętrzne, pilnie strzegąc każdego kilometra kwadratowego przed obcą ingerencją. Na początku lat 70. XX wieku amerykański wywiad dokonał odkrycia, które zelektryzowało najwyższe szczeble rządowe w Waszyngtonie. Okazało się bowiem, że podwodny kabel komunikacyjny łączy najważniejsze radzieckie bazy morskie, umożliwiając stały przepływ informacji między Kamczatką, Władywostokiem a dowództwem floty na kontynencie. Dane przesyłane tym kablem miały nieocenioną wartość wywiadowczą, ponieważ zawierały rozkazy dla okrętów podwodnych z bronią nuklearną, plany manewrów wojskowych oraz ściśle tajną korespondencję między admirałami radzieckiej floty. Problem polegał jednak na tym, że dostęp do tego kabla wydawał się praktycznie niemożliwy.
Morze Ochockie było jednym z najlepiej chronionych akwenów na świecie, wypełnionym przeszkodami przeciw okrętom podwodnym oraz akustycznymi urządzeniami nasłuchowymi, monitorującymi zarówno ruch nawodny, jak i podwodny. Radziecka marynarka regularnie przeprowadzała ćwiczenia wojskowe w tym regionie, a każdy nieznany obiekt pojawiający się w tych wodach był natychmiast wykrywany i śledzony. Dodatkowo same kable były chronione przez zaawansowane systemy alarmowe, które miały ostrzegać przed jakąkolwiek próbą sabotażu lub ingerencji z zewnątrz. Mimo tych wszystkich niebezpieczeństw, amerykański wywiad uznał, że potencjalne korzyści przewyższają ryzyko.
Krajowe Biuro Rozpoznania Podwodnego, ściśle tajna jednostka stanowiąca wspólne przedsięwzięcie Centralnej Agencji Wywiadowczej oraz Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, rozpoczęło planowanie operacji, która miała umożliwić podsłuchiwanie radzieckich kabli. Operacja otrzymała kryptonim Ivy Bells i była wspólnym wysiłkiem Marynarki Wojennej, Centralnej Agencji Wywiadowczej oraz Agencji Bezpieczeństwa Narodowego z jasno określonym celem umieszczenia urządzeń podsłuchowych na podwodnych liniach komunikacyjnych między radzieckimi bazami morskimi. Do przeprowadzenia tej misji wybrano okręt podwodny klasy Halibut, który został specjalnie zmodyfikowany do operacji na dużych głębokościach. W 1971 roku załoga tego okrętu dokonała czegoś, co wielu uważało za niemożliwe. Okręt przedostał się niezauważony przez radzieckie systemy obronne, odnalazł kabel komunikacyjny na dnie Morza Ochockiego i zainstalował na nim ogromne urządzenie nagrywające. Od tego momentu Amerykanie mieli dostęp do najbardziej tajnych rozmów prowadzonych między radzieckimi bazami wojskowymi, co dawało im niewyobrażalną przewagę wywiadowczą w zimnowojennej rywalizacji.
Urządzenie podsłuchowe zainstalowane przez załogę okrętu podwodnego Halibut było prawdziwym cudem inżynierii tamtych czasów i ważyło kilka ton, co czyniło całą operację niezwykle skomplikowaną pod względem logistycznym. Konstrukcja ta została zaprojektowana w taki sposób, aby owijać się wokół kabla bez jego przecinania czy uszkadzania, co pozwalało na przechwytywanie sygnałów elektromagnetycznych przenikających przez izolację przewodu bez pozostawiania jakichkolwiek śladów ingerencji. Inżynierowie z Agencji Bezpieczeństwa Narodowego opracowali specjalną technologię indukcyjną, która umożliwiała nagrywanie wszystkich rozmów i transmisji danych przepływających przez kabel, a całość była zasilana przez potężne baterie zdolne do pracy przez wiele tygodni bez konieczności wymiany. System nagrywający działał w sposób całkowicie autonomiczny, gromadząc setki godzin materiału wywiadowczego na specjalnych taśmach magnetycznych o wysokiej pojemności.
Okresowo okręt podwodny musiał wracać w to samo miejsce, aby wymienić zapełniane taśmy na nowe i dostarczyć zebrane dane do analityków czekających niecierpliwie w bazach na terenie Stanów Zjednoczonych. Każda taka wizyta była związana z ogromnym ryzykiem, ponieważ radzieckie jednostki patrolowe regularnie przeczesywały te wody, a wykrycie amerykańskiego okrętu w sercu radzieckich wód terytorialnych oznaczałoby międzynarodowy skandal o niewyobrażalnych proporcjach. Procedura wymiany taśm wymagała od załogi niezwykłej precyzji i nerwów ze stali. Okręt musiał najpierw przedostać się przez dziesiątki kilometrów wód patrolowanych przez radziecką marynarkę, unikając zarówno nawodnych jednostek, jak i innych okrętów podwodnych krążących w regionie.
Następnie musiał zlokalizować dokładne miejsce instalacji urządzenia na dnie morza, co przy braku systemu nawigacji satelitarnej stanowiło nie lada wyzwanie techniczne. Po odnalezieniu właściwego punktu nurkowie opuszczali okręt przez specjalną śluzę i schodzili na dno, gdzie w całkowitej ciemności wymieniali kasety z nagraniami, pracując na granicy ludzkiej wytrzymałości w lodowatej wodzie o temperaturze zbliżonej do zera. Materiały wywiadowcze pozyskiwane dzięki operacji okazały się bezcenne dla amerykańskiego wywiadu wojskowego. Analitycy Agencji Bezpieczeństwa Narodowego uzyskali dostęp do codziennych rozkazów wydawanych przez dowództwo radzieckiej floty, planów rozmieszczenia okrętów podwodnych z bronią nuklearną oraz szczegółowych informacji o stanie gotowości bojowej poszczególnych jednostek. Przechwycone rozmowy ujawniały również wewnętrzne problemy trapiące radziecką marynarkę, w tym trudności z zaopatrzeniem, awarie sprzętu oraz konflikty między oficerami różnych szczebli dowodzenia. Przez kilka lat operacja przebiegała bez żadnych zakłóceń, a amerykański wywiad gromadził coraz więcej cennych danych na temat radzieckich zdolności morskich. Jednak każda misja niosła za sobą śmiertelne ryzyko, o którym załoga była doskonale poinformowana. W przypadku wykrycia przez Związek Radziecki członkowie załogi wiedzieli, że nie mogą liczyć na żadną pomoc ani ratunek, ponieważ rząd Stanów Zjednoczonych oficjalnie zaprzeczyłby jakiemukolwiek związkowi z operacją prowadzoną na radzieckich wodach terytorialnych. Byli zdani wyłącznie na siebie i własne umiejętności w unikaniu wykrycia.
Sukcesy operacji zachęciły amerykański wywiad do rozszerzenia działalności podsłuchowej na inne regiony, gdzie podejrzewano istnienie podobnych kabli komunikacyjnych łączących radzieckie instalacje wojskowe. Planowano objęcie zasięgiem operacji również obszarów wokół baz na Morzu Barentsa oraz Oceanie Arktycznym, gdzie Związek Radziecki rozmieścił znaczną część swojej floty okrętów podwodnych z pociskami balistycznymi. Realizacja tych ambitnych planów wymagała jednak większej liczby specjalistycznych jednostek zdolnych do prowadzenia tego typu misji. Pod koniec lat 70. okręt podwodny Halibut osiągnął kres swojej eksploatacji i musiał zostać wycofany ze służby ze względu na wiek konstrukcji oraz zużycie kluczowych systemów pokładowych.
Marynarka wojenna stanęła przed poważnym problemem, ponieważ brakowało jednostki zdolnej do kontynuowania tak specjalistycznych operacji wywiadowczych na dużych głębokościach. Budowa nowego okrętu od podstaw zajęłaby lata i pochłonęłaby ogromne środki finansowe, a przerwa w podsłuchu oznaczałaby utratę bezcennego źródła informacji wywiadowczych w kluczowym momencie zimnowojennej konfrontacji. Rozwiązanie problemu okazało się jednak bliższe, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. W 1974 roku do służby w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych wszedł nowy okręt podwodny klasy Sturgeon, noszący nazwę Parche. Początkowo jednostka ta pełniła typową rolę okrętu myśliwskiego, przeznaczonego do zwalczania radzieckich okrętów podwodnych i operowała we flocie atlantyckiej, wykonując standardowe patrole bojowe charakterystyczne dla okresu zimnej wojny. Nic nie wskazywało na to, że ten niepozorny okręt wkrótce przejmie jedną z najbardziej niebezpiecznych i ściśle tajnych misji w historii amerykańskiej marynarki wojennej. W 1976 roku dowództwo marynarki podjęło decyzję o wybraniu właśnie tej jednostki do kontynuowania operacji podsłuchowych rozpoczętych przez wycofanego ze służby poprzednika. Okręt otrzymał rozkaz natychmiastowego przepłynięcia do nowego portu macierzystego w Kalifornii, gdzie miał przejść gruntowną przebudowę przygotowującą go do zupełnie nowej roli. Dla załogi rozpoczynał się nowy rozdział, choć większość marynarzy nie miała jeszcze pojęcia, jak bardzo ich życie zmieni się w nadchodzących miesiącach i jakie niebezpieczeństwa czekają na nich w lodowatych głębinach radzieckich mórz terytorialnych. Stocznia w Mare Island w Kalifornii stała się miejscem jednej z najbardziej tajemniczych przebudów w historii amerykańskiej floty podwodnej, a pracę nad okrętem Parche prowadzono w ścisłej tajemnicy, z dala od ciekawskich oczu i z ograniczonym dostępem nawet dla personelu stoczniowego. Inżynierowie otrzymali szczegółowe instrukcje dotyczące modyfikacji, jednak większość z nich nie znała prawdziwego celu wprowadzanych zmian, co było standardową procedurą w przypadku projektów o najwyższym stopniu utajnienia. Prace trwały wiele miesięcy i pochłonęły ogromne środki z budżetu marynarki wojennej, jednak rezultat końcowy miał całkowicie odmienić możliwości operacyjne tej jednostki. Jedną z najbardziej rewolucyjnych modyfikacji było zainstalowanie specjalnej komory nurkowej określanej mianem Moon Pool, która stanowiła pionowy szyb przechodzący przez kadłub okrętu i umożliwiający nurkom bezpośrednie wyjście na zewnątrz bez konieczności wynurzania się na powierzchnię. System ten pozwalał na prowadzenie operacji podwodnych w całkowitej dyskrecji, ponieważ okręt mógł pozostawać zanurzony przez cały czas trwania misji nurkowej, nie zdradzając swojej pozycji żadnymi śladami na powierzchni morza. Komora była wyposażona w zaawansowany system kontroli ciśnienia oraz ogrzewania wody, co umożliwiało nurkom przetrwanie w ekstremalnych warunkach panujących na głębokościach przekraczających 100 metrów.
Najbardziej charakterystycznym elementem przebudowanego okrętu były jednak wysuwane podpory zamontowane pod kadłubem, które pozwalały jednostce dosłownie usiąść na dnie morza i pozostawać tam w całkowitym bezruchu przez wiele godzin.
Te metalowe konstrukcje przypominające swoim kształtem krótkie narty mogły być schowane wewnątrz kadłuba podczas normalnej żeglugi, a następnie wysunięte w momencie osiągnięcia punktu docelowego nad kablem komunikacyjnym. Dzięki nim okręt nie musiał nieustannie manewrować silnikami, aby utrzymać pozycję, co eliminowało ryzyko wykrycia przez radzieckie hydroakustyczne systemy nasłuchowe wyczulone na najmniejsze dźwięki generowane przez śruby napędowe. Aby pomieścić całe specjalistyczne wyposażenie niezbędne do prowadzenia operacji wywiadowczych, inżynierowie musieli dokonać radykalnych zmian w rozmieszczeniu przestrzeni wewnątrz okrętu. Dodano obszerne magazyny na sprzęt misyjny, kamery podwodne, sonary boczne oraz zapasowe części do urządzeń podsłuchowych instalowanych na kablach. Powiększono również przedział mieszkany, aby zapewnić miejsce dla specjalistów dołączających do załogi podczas tajnych operacji, w tym kryptologów, techników elektronicznych oraz doświadczonych nurków głębinowych przeszkolonych w pracy w ekstremalnych warunkach. Cena za te wszystkie udogodnienia okazała się jednak wysoka pod względem zdolności bojowych jednostki. Aby wygospodarować niezbędną przestrzeń, konstruktorzy byli zmuszeni usunąć większość wyrzutni torpedowych oraz magazynów amunicji, pozostawiając okrętowi zaledwie 4 torpedy do ewentualnej obrony w przypadku wykrycia przez przeciwnika. Ta drastyczna redukcja uzbrojenia czyniła jednostkę praktycznie bezbronną w starciu z radzieckim okrętem wojennym, co oznaczało, że cała filozofia operacyjna musiała opierać się wyłącznie na unikaniu wykrycia za wszelką cenę.
Na wypadek najgorszego scenariusza dowództwo marynarki podjęło decyzję o zainstalowaniu na pokładzie systemu samozniszczenia składającego się z ponad 60 kg materiału wybuchowego o dużej sile rażenia, rozmieszczonego w strategicznych punktach okrętu. W przypadku nieuchronnego przejęcia przez siły radzieckie kapitan miał rozkaz uruchomienia sekwencji detonacyjnej, która zniszczyłaby całą jednostkę wraz z tajnym wyposażeniem, uniemożliwiając przeciwnikowi zdobycie jakichkolwiek informacji o amerykańskich zdolnościach wywiadowczych. Każdy członek załogi był świadomy istnienia tego systemu i wiedział, że w ostateczności jego życie może zostać poświęcone dla zachowania tajemnicy państwowej. Zewnętrzny wygląd okrętu również uległ znaczącym zmianom, mającym na celu ukrycie jego prawdziwego przeznaczenia przed obserwatorami zewnętrznymi. Komorę nurkową oraz dodatkowe wyposażenie zamaskowano tak, aby przypominały elementy charakterystyczne dla głębinowego pojazdu ratunkowego przeznaczonego do ewakuacji załóg z uszkodzonych okrętów podwodnych.
Taka przykrywka miała uzasadniać obecność nietypowych elementów konstrukcyjnych w przypadku sfotografowania jednostki przez radzieckie satelity rozpoznawcze lub samoloty patrolowe. Po zakończeniu przebudowy okręt przeszedł serię intensywnych testów morskich mających na celu sprawdzenie działania wszystkich nowych systemów w warunkach zbliżonych do operacyjnych. Załoga musiała opanować zupełnie nowe procedury związane z obsługą komory nurkowej, wysuwaniem podpór oraz koordynacją pracy z nurkami operującymi na zewnątrz kadłuba. Ćwiczenia prowadzono z dala od uczęszczanych szlaków morskich, w miejscach, gdzie ryzyko obserwacji przez obce jednostki było minimalne.
Równolegle z testami technicznymi trwało intensywne szkolenie specjalistów, którzy mieli uczestniczyć w przyszłych misjach.
Nurkowie przechodzili wyczerpujące treningi w komorach symulujących warunki panujące na ekstremalnych głębokościach, ucząc się pracować w całkowitej ciemności, przy temperaturach bliskich punktowi zamarzania wody. Technicy elektroniczni doskonalili umiejętności instalacji i konserwacji urządzeń podsłuchowych, ćwicząc każdy ruch do momentu, aż mogli wykonywać wszystkie czynności niemal automatycznie. Pod koniec lat 70. okręt Parche był już w pełni gotowy do przejęcia misji od swojego poprzednika i wyruszył w kierunku odległych wód Morza Ochockiego, aby po raz pierwszy samodzielnie przeprowadzić wymianę taśm w urządzeniu podsłuchowym zainstalowanym na radzieckim kablu komunikacyjnym.
Pierwsza samodzielna misja okrętu Parche w Morzu Ochockim okazała się pełnym sukcesem, a załoga sprawnie przeprowadziła wymianę taśm z nagraniami bez wykrycia przez radzieckie siły patrolowe krążące nieustannie w tym regionie.
Zdobyte materiały wywiadowcze potwierdziły, że jakość pozyskiwanych informacji pozostaje na najwyższym poziomie, a nowy okręt doskonale sprawdza się w roli następcy wycofanego ze służby poprzednika. W ciągu następnych miesięcy jednostka wielokrotnie wracała w te same niebezpieczne wody, za każdym razem ryzykując wykrycie i potencjalną konfrontację z radziecką marynarką wojenną, jednak za każdym razem wychodząc z tej śmiertelnej gry bez szwanku. Amerykański wywiad wojskowy szybko odkrył dodatkowe możliwości wykorzystania wysoce wyspecjalizowanego okrętu do innych, równie ważnych zadań. Radziecka marynarka wojenna regularnie przeprowadzała testy nowych systemów uzbrojenia na poligonach morskich położonych w odległych częściach Oceanu Spokojnego, a szczątki wystrzelonych rakiet opadały na dno morza, gdzie teoretycznie miały pozostać na zawsze poza zasięgiem zachodnich służb wywiadowczych. Dowództwo marynarki postanowiło wykorzystać unikalne zdolności okrętu Parche do odnajdywania i wydobywania tych fragmentów, co pozwoliłoby amerykańskim inżynierom na dokładną analizę radzieckiej technologii rakietowej.
Jedną z najważniejszych operacji tego typu było poszukiwanie szczątków radzieckiej naddźwiękowej rakiety przeciwokrętowej oznaczonej symbolem SSN-12, którą zachodni analitycy uważali za jedno z najbardziej zaawansowanych zagrożeń dla amerykańskich grup lotniskowców.
Rakieta ta mogła osiągać prędkości przekraczające dwukrotnie prędkość dźwięku i niosła głowicę bojową zdolną do zatopienia nawet największych okrętów wojennych, co czyniło ją priorytetowym celem rozpoznania dla zachodniego wywiadu. Problem polegał na tym, że nikt dokładnie nie wiedział, w jaki sposób rakieta naprowadza się na cel w końcowej fazie lotu, co utrudniało opracowanie skutecznych środków obrony przed tym śmiercionośnym pociskiem. Nurkowie z okrętu Parche spędzili wiele tygodni na przeszukiwaniu rozległych obszarów dna morskiego w poszukiwaniu fragmentów rakiet pozostałych po radzieckich testach. Praca ta wymagała niesamowitej cierpliwości i determinacji, ponieważ szczątki mogły być rozproszone na przestrzeni wielu kilometrów kwadratowych, a warunki panujące na głębokościach operacyjnych były ekstremalnie trudne dla ludzkiego organizmu. Ostatecznie udało się jednak zlokalizować i podnieść na powierzchnię wystarczającą liczbę elementów, aby umożliwić szczegółową analizę techniczną w laboratoriach badawczych marynarki wojennej na terenie Stanów Zjednoczonych. Wyniki badań przeprowadzonych na odzyskanych fragmentach okazały się przełomowe dla amerykańskiej strategii obrony przeciwrakietowej. Inżynierowie odkryli, że wbrew wcześniejszym przypuszczeniom radziecka rakieta nie wykorzystywała naprowadzania w podczerwieni do namierzania celu w końcowej fazie lotu, a cały system kierowania opierał się wyłącznie na technologii radarowej. Ta pozornie niewielka informacja miała ogromne znaczenie praktyczne, ponieważ oznaczała, że amerykańskie okręty mogły skutecznie bronić się przed atakiem za pomocą środków walki radioelektronicznej zakłócających pracę radaru naprowadzającego bez konieczności stosowania znacznie droższych i mniej niezawodnych systemów odwracających uwagę głowic termicznych. Sukces operacji związanych z odzyskiwaniem szczątków rakietowych zachęcił dowództwo do rozszerzenia zakresu działalności okrętu na inne regiony świata. Jednostka została wysłana w rejon Morza Barentsa na północy Europy, gdzie Związek Radziecki utrzymywał znaczną część swojej floty strategicznej wyposażonej w pociski balistyczne zdolne do rażenia celów na terytorium Stanów Zjednoczonych. Obszar ten był równie silnie chroniony jak Morze Ochockie, a radzieckie siły przeciwpodwodne prowadziły tam intensywne patrole mające na celu wykrycie i zneutralizowanie wszelkich prób penetracji przez zachodnie okręty.
W rejonie arktycznym okręt Parche musiał stawiać czoła zupełnie nowym wyzwaniom związanym z ekstremalnym klimatem i specyficznymi warunkami hydrologicznymi panującymi pod pokrywą lodową. Temperatura wody spadała do wartości bliskich punktowi zamarzania, a obecność lodu ograniczała możliwości manewrowania i uniemożliwiała awaryjne wynurzenie w przypadku wykrycia przez przeciwnika. Załoga musiała opracować całkowicie nowe procedury operacyjne dostosowane do tych wymagających warunków, co stanowiło kolejne świadectwo niezwykłych zdolności adaptacyjnych tej jednostki i jej załogi.
Dekadę później okręt został zaangażowany w operację związaną z narastającym napięciem w cieśninie tajwańskiej, gdzie Chińska Republika Ludowa przeprowadziła serię testów rakietowych mających zastraszyć władze na Tajwanie i zniechęcić je do dążenia ku formalnej niepodległości. Chińskie pociski balistyczne typu DF-21 oraz DF-15 spadały do morza wokół wyspy, a amerykański wywiad był żywo zainteresowany pozyskaniem informacji o zdolnościach tych systemów uzbrojenia. Według niepotwierdzonych oficjalnie doniesień, załoga okrętu Parche zdołała odnaleźć i wydobyć fragmenty chińskich rakiet, co umożliwiło analitykom ocenę rzeczywistego poziomu zaawansowania chińskiego programu rakietowego. Przez lata służby jednostka ta zdobyła więcej odznaczeń niż jakikolwiek inny okręt w historii amerykańskiej marynarki wojennej, otrzymując 9 odznak wyróżnienia prezydenckiego oraz 10 wyróżnień jednostki marynarki wojennej za wyjątkowe osiągnięcia. Dodatkowo załoga została uhonorowana 13 medalami ekspedycyjnymi marynarki oraz 13 nagrodami za efektywność bojową.
Przez całą dekadę lat 70. operacja podsłuchowa przebiegała bez żadnych poważnych komplikacji, a amerykański wywiad nieustannie gromadził bezcenne informacje o działaniach radzieckiej floty wojennej. Jednak w 1980 roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło losy tej ściśle tajnej misji i zmusiło amerykańskie służby do zrewidowania całej strategii wywiadowczej na morzu. Do ambasady Związku Radzieckiego w Waszyngtonie przybył bowiem nieoczekiwany gość, który miał w zanadrzu informacje warte fortunę dla każdego, kto chciałby poznać najgłębiej skrywane sekrety amerykańskiego wywiadu morskiego. Ronald Pelton był byłym analitykiem Agencji Bezpieczeństwa Narodowego, który przez lata pracował przy najbardziej tajnych projektach związanych z przechwytywaniem komunikacji przeciwnika. Po odejściu ze służby popadł w poważne kłopoty finansowe i desperacko szukał sposobu na zdobycie pieniędzy, które pozwoliłyby mu spłacić narastające długi. W końcu podjął decyzję, która na zawsze zapisze jego imię w historii amerykańskiej zdrady, oferując radzieckim służbom wywiadowczym szczegółowe informacje o operacji Ivy Bells w zamian za gotówkę.
Rosjanie nie mogli uwierzyć w to, co usłyszeli od amerykańskiego zdrajcy. Przez całe lata ich najbardziej tajne rozmowy wojskowe były nagrywane przez wroga, a oni nie mieli o tym najmniejszego pojęcia. Kwota, którą zapłacili Peltonowi, była stosunkowo niewielka w porównaniu z wartością uzyskanych informacji. Jednak dla zadłużonego byłego analityka stanowiła rozwiązanie wszystkich problemów finansowych.
Transakcja została sfinalizowana, a radzieckie dowództwo natychmiast przystąpiło do działania mającego na celu zlokalizowanie i usunięcie amerykańskiego urządzenia szpiegowskiego ze swojego kabla komunikacyjnego. W 1981 roku radzieckie okręty wojenne zakotwiczyły wzdłuż całego obszaru, gdzie podejrzewano obecność urządzenia podsłuchowego, a nurkowie rozpoczęli systematyczne przeszukiwanie dna Morza Ochockiego. Wkrótce odnaleźli ogromną konstrukcję owiniętą wokół kabla i wydobyli ją na powierzchnię jako niezaprzeczalny dowód amerykańskiej działalności szpiegowskiej w radzieckich wodach terytorialnych. Urządzenie zostało później wystawione w muzeum w Moskwie jako symbol radzieckiego triumfu nad zachodnim wywiadem, choć jego prawdziwe znaczenie znali tylko nieliczni wtajemniczeni. Mimo utraty kluczowego źródła informacji wywiadowczych, okręt Parche kontynuował inne tajne misje przez kolejne dwie dekady, zbierając nowe odznaczenia i potwierdzając swoją reputację najbardziej skutecznej jednostki wywiadowczej w całej flocie. 23 listopada 1994 roku okręt wpłynął do portu w Bangor w stanie Maine, gdzie witały go tłumy mieszkańców oraz rodziny członków załogi. Dziennikarze próbowali uzyskać od kapitana Bruce'a Smitha jakiekolwiek informacje o naturze misji wykonywanych przez tę najbardziej odznaczoną jednostkę w historii marynarki. Jednak oficer odmówił udzielenia konkretnych odpowiedzi, stwierdzając jedynie, że okręt prowadził badania i rozwój sprzętu do inżynierii oceanicznej.
Na początku XXI wieku jednostka była już zbyt wyeksploatowana, aby kontynuować operację, a jej miejsce zajął nowoczesny okręt klasy Seawolf, noszący imię Jimmy Carter, który przejął rolę głównej platformy wywiadowczej amerykańskiej marynarki wojennej. Jeśli ta historia o najbardziej tajemniczym okręcie podwodnym w historii wydała Wam się interesująca, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej niewiarygodnej misji szpiegowskiej. Nie zapomnijcie również zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o sekretnych operacjach zimnej wojny.